Mogli w jak najszybszym czasie spotkać się na trzeciej sesji, gdzie powołamy przewodniczących i zastępców komisji i ewentualnie, jeśli będzie trzeba, podejmiemy jakieś niezbędne uchwały. W takim razie przechodzę do punktu bardzo istotnego. Mianowicie mam przyjemność wręczyć Pani Marii zaświadczenie o wyborze na członka Rady Dzielnicy Szóstej Bronowice wraz z życzeniami od przewodniczącego Rady Miasta Krakowa Bogusława Kośmina. I gratuluję jeszcze raz wyboru. I teraz y, zgodnie z paragrafem czterdziestym szóstym ustęp drugim uchwały numer dziewięćdziesiąt dziewięć łamane przez tysiąc pięćset łamane przez czternaście Rady Miasta Krakowa z dnia dwunastego marca dwa tysiące czternastego roku w sprawie organizacji i zakresu działania Dzielnicy Szóstej Bronowice powołującej nowy statut Dzielnicy Szóstej Bronowice przed przystąpieniem do wykonywania mandatu członkowie Rady Dzielnicy składają ślubowanie. Odczytam y, rotę ślubowania, a następnie pani Maria Szwed, stojąc, wypowie y, słowo ślubuję. Można także dodać zdanie: tak mi dopomóż Bóg. Bardzo poproszę wszystkich Państwa o powstanie przed odczytaniem roty ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję.
Dziękuję. Dziękuję za złożenie ślubowania Pani Marii. I przechodzimy do punktu czwartego porządku obrad. To jest wybór zastępcy przewodniczącego zarządu dzielnicy szóstej Bronowice, druk numer siedemnaście. Przystępujemy do procedury wyboru zastępcy przewodniczącego zarządu dzielnicy zgodnie z paragrafem pięćdziesiątym pierwszym ustęp dziewiąty statutu, gdzie wyłącznie inicjatywa uchwałodawcza w tym przypadku należy do przewodniczącego zarządu. Nie ma możliwości zgłaszania poprawek do przedmiotowego projektu uchwały. Informuję również, iż Rada wybiera zastępcę przewodniczącego zarządu zwykłą większością głosów w obecności co najmniej połowy składu Rady w głosowaniu tajnym. Paragraf pięćdziesiąty ustęp dziewiąty. Głosowanie z kolei zgodnie z paragrafem trzydziestym czwartym ustęp drugi statutu przeprowadza komisja skrutacyjna. Doszedł nam pan Łukasz. Panie Jacku, jak pan...
Spóźnienie.
A, o, zapraszam tutaj. Dobrze, co? Widzimy się, proszę pan Oczywiście proponuję, aby głosowanie przeprowadziła komisja skrutacyjna, którą powołaliśmy na pierwszej sesji Rady Dzielnicy do wyboru przewodniczącego zarządu. I wnoszę o przyjęcie w trybie paragrafu dwudziestego piątego ustęp piąty Statutu Dzielnicy rozstrzygnięcia proceduralnego dotyczącego przedmiotowej kwestii, czyli przegłosowania tego składu, który pracował na pierwszej sesji i wybierał przewodniczącego Rady, zarząd Rady. I tak, czy członkowie komisji skrutacyjnej podtrzymują swoją zgodę, żeby poprowadzić głosowanie? Dziękuję. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za powołaniem komisji w składzie, który wybiera przewodniczącego na pierwszej sesji? Bardzo proszę o podniesienie ręki do góry, a pana Szanowni Państwo, wznawiamy obrady. Bardzo proszę przewodniczącego Komisji Skrutacyjnej o odczytanie, ogłoszenie wyników.
Protokół Komisji Skrutacyjnej z przeprowadzonego głosowania w Radzie Dzielnicy szóstej Bronowice w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego. Komisja Skrutacyjna w składzie przewodniczący Łukasz Krajewski, członkowie Wojciech Borkowski, Małgorzata Sroczyńska na sesji Rady Dzielnicy szóstej w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego roku przeprowadziła głosowanie w celu wyboru zastępcy przewodniczącego Zarządu Dzielnicy szóstej Bronowice, Dzielnicy Bronowice. Kandydatem wnioskowanym przez przewodniczącego Zarządu Dzielnicy jest pani Alicja Gackiewicz. Komisja skrutacyjna stwierdza: skład Rady Dzielnicy szóstej Bronowice na dzień trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego wynosi dwadzieścia jeden osób, czyli osób uprawnionych do głosowania dwadzieścia jeden. Głosowało dwadzieścia jeden członków Rady Dzielnicy szóstej Bronowice. Głosów ważnych, czyli ważnych kart do głosowania oddano dwadzieścia jeden. Głosów nieważnych, czyli nieważnych kart do głosowania oddano zero. Radni Rady Dzielnicy głosowali: za kandydatem oddano dwadzieścia głosów, przeciw kandydatowi oddano zero głosów, oddano jeden głos wstrzymujący się. W wyniku powyższego Komisja Skrutacyjna stwierdza, że pani Alicja Gackiewicz uzyskała dwadzieścia głosów, a zatem została wybrana na zastępcę przewodniczącego Zarządu Dzielnicy szóstej Bronowice. Gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję przewodniczącemu komisji. I również stwierdzam, że Rada Dzielnicy podjęła uchwałę w sprawie wyboru zastępcy przewodniczącego Zarządu Dzielnicy, którym została wybrana pani Alicja Gackiewicz. Serdeczne gratulacje. Przechodzimy w takim razie do kolejnego punktu porządku obrad. To jest punktu piątego, dotyczącego określenia liczby członków zarządu Dzielnicy szóstej Bronowice, druk numer jedenaście.
I tak, czy, przeczytam teraz projekt uchwały. Uchwała w sprawie określenia liczby członków Zarządu Dzielnicy szóstej Bronowice. Paragraf pierwszy. Zarząd Dzielnicy szóstej Bronowice liczby, liczy pięciu członków. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie zgodnie z zapisem paragrafu pięćdziesiątego pierwszego ustęp pierwszy Statutu Dzielnicy szóstej Bronowice. Liczbę członków zarządu określa Rada Dzielnicy w drodze uchwały. I chcę tu w, w ramach informacji powiedzieć, że zgodnie ze statutem w naszej dzielnicy zarząd może liczyć od trzech do pięciu osób. W skład zarządu wchodzą przewodniczący, zastępca przewodniczącego oraz członkowie w liczbie od jeden do trzech osób. Kompetencją Rady jest ustalenie liczby członków zarządu. Grupa radnych przygotowała projekt uchwały mówiący o liczbie pięciu członków zarządu. I oczywiście zgodnie z paragrafem trzydziestym drugim ustęp drugi Statutu Dzielnicy prawo zgłaszania poprawek do tego projektu uchwały przysługuje każdemu radnemu. Poprawki składa się w formie pisemnej. Składający poprawki muszą pamiętać, że liczba członków zarządu może być określona zgodnie z prawem, czyli trzy, cztery lub pięć osób i tylko w tych granicach mogą być składane poprawki do tego projektu. I określam termin składania poprawek do czasu zakończenia wystąpienia referenta, którym jestem ja. I tak, projekt uchwały już Państwu odczytałem, natomiast chciałem powiedzieć, że nie wyważamy tu jakichś drzwi. Tradycją poprzednich kadencji była, były zarządy w składzie pięcioosobowym. To się sprawdziło. Poszczególni członkowie odpowiadają za pracę poprzedniej komisji merytorycznych i, i, i zadania.
Głosowania w Radzie Dzielnicy szóstej Bronowice w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego. Komisja skrutacyjna w składzie przewodniczący Łukasz Krajewski, członkowie Wojciech Borkowski, Małgorzata Sroczyńska na sesji Rady Dzielnicy szóstej Bronowice w dniu trzydziestego grudnia dwa tysiące czternastego roku przeprowadziła głosowanie w celu wyboru członka Zarządu Dzielnicy szóstej Bronowice. Kandydatem wnioskowanym przez przewodniczącego Zarządu Dzielnicy jest pani Agata Pasionek-Sacha. Komisja rekrutacyjna stwierdza: skład Rady Dzielnicy szóstej Bronowice na dzień trzydziestego dwunastego dwa tysiące czternastego roku wynosi dwadzieścia jeden osób, czyli osób uprawnionych do głosowania dwadzieścia jeden. Głosowało dwadzieścia jeden członków Rady Dzielnicy szóstej Bronowice. Głosów ważnych, czyli ważnych kart do głosowania oddano dwadzieścia jeden. Głosów nieważnych, czyli nieważnych kart do głosowania oddano zero. Radni dzielnicy, yy, radni Rady Dzielnicy głosowali. Za kandydatem oddano dziewiętnaście głosów, przeciw kandydatowi oddano zero głosów, oddano dwa głosy wstrzymujące się. W wyniku powyższego komisja skrutacyjna stwierdza, iż pani Agata Pasionek-Sacha uzyskała dziewiętnaście głosów, a zatem została wybrana na członka zarządu dzielnicy szóstej Bronowice. Gratuluję pani.
Gratuluję.
Panu przewodniczącemu Komisji Skrutacyjnej. Ja również stwierdzam, że Rada Dzielnicy Szóstej Bronowice podjęła uchwałę w sprawie wyboru członka Zarządu Dzielnicy Szóstej Bronowice. Członkiem zarządu została pani Agata Pasionek-Sacha. Gratuluję jeszcze raz serdecznie. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie wyboru członka Zarządu Dzielnicy Szóstej Bronowice, druk numer dwadzieścia. Czytam projekt uchwały. W paragrafie pierwszym na członka Zarządu Dzielnicy Szóstej Bronowice wybiera się pana Jerzego Kopacza. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie zgodnie z zapisem statutu Dzielnicy Szóstej Bronowice Rady Dzielnicy wybiera, Rada Dzielnicy wybiera członków zarządu na wniosek y, przewodniczącego. Y, zanim oddam głos y, panu y, Jerzemu Kopaczowi, chcę powiedzieć, że pan Jerzy, mogę śmiało powiedzieć, jest weteranem w Radzie Dzielnicy. To jest jego piąta kadencja. Będzie dwukrotnie był zastępcą przewodniczącego Rady Dzielnicy, a w ostatniej kadencji członkiem zarządu. Odpowiadał za dwie bardzo ważne sfery, mianowicie gospodarkę komunalną, czyli remont dwóch chodników oświetlenia, inwestycje w tym zakresie, jak również w zakresie bezpieczeństwa. Panie Jerzy, jeśli mogę kilka słów, bardzo proszę.
Z góry przepraszam za głos. Jestem po zabiegu operacyjnym i mam przejściowe problemy z mówieniem, ale postaram się powiedzieć parę słów. O mojej działalności i stażu w Radzie powiedział już przewodniczący. Dodam tylko, że od czasu utworzenia programu Bezpieczny Kraków byłem przewodniczącym zespołu koordynacyjnego tego programu. O sobie: z wykształcenia jestem inżynierem geologiem, z doświadczenia i praktyki specjalistą do spraw materiałów wybuchowych. trzydzieści lat pracowałem w Instytucie Górnictwa Skalnego, gdzie zajmowałem się eksploatacją złóż surowców skalnych. Od ośmiu lat pracuję w Komendzie Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej. Od czterech lat jestem na emeryturze, ale nadal pracuję w Straży Pożarnej, gdzie zajmuję się, gdzie zajmuję jednoosobowe stanowisko do spraw kontroli wewnętrznej i moim zadaniem jest kontrola wszystkich komend powiatowych i miejskich na terenie województwa małopolskiego. Zajmuję się też szkoleniem strażaków w zakresie usuwania skutków osuwisk. To mniej więcej z grubsza tyle, ile mogłem powiedzieć. Dziękuję.
Dziękuję. Czy wyraża pan zgodę na kandydowanie? Tak. Czy są jakieś pytania do pana? Nie będziemy męczyć pana już, tak? Dobrze. Dzięki. W takim razie bardzo proszę Komisję Skrutacyjną o przeprowadzenie głosowania w sprawie wyboru pana Jerzego Kopacza na członka.
Dzięki.
Komisji.
Wysokość e, zabudowy nie, nie nawiązuje do sąsiedniej wysokości, do, do zabudowy sąsiedniej. Jest obliczona na podstawie zaledwie e, trzech sąsiadujących budynków. No nie sięga to dalej, mimo że e, linia zabudowy jest wytyczona z budynków też znajdujących się dalej. My uważamy, że też jest koniecznym zachowanie wymaganych przepisami odstępów od działek sąsiednich. Ponadto wnioskodawca tam uznaje, że budynek nie przesłaniałby ani też nie utrudniałby dostępu światła słonecznego do sąsiednich budynków. Tak jednak tak nie jest, ponieważ w bezpośrednim sąsiedztwie znajdują się okna budynku Bronowicka dziewiętnaście, jak również Bronowicka siedemnaście, więc na pewno odległość, która znajduje się pomiędzy wnios-, wnioskowaną zabudową a zabudową istniejącą, nie realizuje zapisu, że nie przesłaniałoby ani budynku, ani światła słonecznego. Także, tak jak Państwo słyszeli, opiniuje się negatywnie.
Dziękuję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Pan, bardzo proszę, Pan Łukasz.
Ja zgadzając się w pełni z argumentacją mojej szanownej przedmówczyni, chciałem tylko dodać, iż e, niestety ta W Z K, czy ten wniosek o wydanie warunków zabudowy jest niestety zgodny z prawem, no i tak naprawdę e, to pokazuje jakby stan korozji naszego, naszego prawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, że taka W Z K może zostać pozytywnie niestety rozpatrzona, więc w pełni się zgadzam z tym negatywnym wektorem i tym uzasadnieniem, które pani przedstawiła.
Tak, no liczymy na to, że, że tutaj samo to, bo budynek nie, no, czy, przepisy dotyczące przesłaniania polegają na tym, że odległość pomiędzy dwoma budynkami powinna wynosić, jeżeli wytyczy się linię prostą od najniższego okna do szczytu budynku, to taka powinna być odległość między tymi dwoma budynkami. Na, natomiast no, oczywiście, jeżeli to nie jest miejsce uznane za centrum, bo jeżeli jest to centrum, to wtedy te przepisy takie ogólne nie obowiązują. No tutaj liczymy na to, że ponieważ tak jak wcześniej wykazaliśmy, budynek Bronowicka dziewiętnaście, on ma okna już na parterze, podobnie Bronowicka siedemnaście, no to jeszcze powinniśmy wymienić siedemnaście A. No prawda jest taka, że no liczymy na to, że może się uda, chociaż tak jak pan Łukasz powiedział, no my tylko opiniujemy.
No i tym bardziej właśnie warto walczyć, oczywiście.
Tak, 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 tak. Także, także no wszystko z mojej strony.
Zwracam jeszcze uwagę na taką rzecz, że ten budynek, jeżeli powstanie, czy jeżeli zostanie wydana decyzja o takich parametrach, no to będzie to że tak powiem, początek jakby kolejnych decyzji, które będą wzdłuż ulicy Bronowickiej wychodzić o podobnych gabarytach, gdzie zdecydowanie należałoby tam zachować gabaryt, który jest dalej w stronę, w stronę ulicy, ulicy Rydla i należałoby taki gabaryt wysokościowy przede wszystkim zachować, znaczy gabaryt wysokości tych kamienic przy ulicy Bronowickiej i bloczków, które są po drugiej stronie, czyli czy cztery, osiedla Rydla, prawda, czyli cztery kondygnacje.
Mhm.
Tak, absolutnie się zgadzam z Panem Głosem.
Bardzo dziękuję. Czy ktoś chciał jeszcze zabrać głos? Nie widzę w takim.
Ja tak z ciekawości spytam, a to jest budynek, bo to ja nie mam z tym nic, to jest w pierzei budynek w ulicy Bronowickiej, to czemu on miałby być od sąsiadów oddalony, jeżeli ulica stanowi pierzeję?
To znaczy to jest bardzo mały, mała działka. To jest istniejący budynek, który jest zbudowany w granicy. Inwestor chce